dwudziestego czwartego listopada w Cieszyńskim Ośrodku Kultury odbył się koncert charytatywny dla wyjątkowej Melanii. Sześcioletnia dziewczynka choruje na ciężką genetyczną chorobę rdzeniowy zanik mięśni. Wymaga ciągłej rehabilitacji, która generuje spore koszty. By wesprzeć rodzinę w walce z chorobą, zorganizowano ten wyjątkowy koncert.
Meli, ja sobie kucnę przy tobie. Już wiemy, że masz na imię Melanii. A jak w domu na ciebie mówią, powiesz nam?
Mela.
Uuu, ale ja słyszałam, że ty chodzisz też do przedszkola, zgadza się?
Tak.
Uuu, i jak jest w przedszkolu? Koleżanka jest obok, twoja ulubiona, jak ma na imię?
Tak. Julka.
Julka, zgadza się?
Tak.
Jesteś jej najlepszą koleżanką?
Tak.
W co się najbardziej lubicie bawić?
Mm.
Może Julka? Po prostu w przedszkolu, no nie? Wszystkim, co tam jest, tak? Dobra, ale ja tak sobie myślałam, jak tutaj jechałam, mówię, co Meli najbardziej lubi jeść?
Truskawki.
O, to musisz czekać do przyszłego roku, Julka, a ty? Razem z nią.
Borówki.
Borówki, no to nie będziecie sobie wyjadać. Bardzo dobrze, bardzo się cieszę. A wasz ulubiony kolor? Twój ulubiony najpierw.
Niebieski i czerwony.
Słyszeliście to zdecydowanie? No po prostu ona wie, co lubi. A twój?
Zielony i pomarańczowy.
Hmm, wyobrażacie sobie wspólny pokój? Niesamowita feria barw. Pięknie. Dziewczyny, a teraz jeszcze jedno pytanie. Czy Razem spędzacie dużo czasu, czy tylko w przedszkolu?
Tylko w przedszkolu w piątki.
Mhm. No to ja już teraz wiem, czemu ta przyjaźń jest taka wielka. Meli, powiedz nam, czy bałaś się tutaj dzisiaj przyjść?
Stresowałam trochę.
Ale już teraz się nie stresujesz, prawda? No to super. Piąteczka?
Najciemniejszą noc ja śpiewać chcę o dobroci Twej pieśni. O Panie mój, Ty jesteś wierny. O Panie mój, Ty jesteś dobry, tak. I całym sobą, każdym tchnieniem ja śpiewać chcę o dobroci Twej pieśni.